Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu. Siema! U majstra. Lecimy dzisiaj taki wolny dzień. W sensie wolny jak wolny. Ale ten majster zawsze coś robi, nie ma wolnego dnia. Zawsze coś tam działamy. Co będziemy działać? No jedziemy na działkę, na ranczo. Jakie ładne kwiatki. Ale posprzątałbyś to, majster. No fajnie by było, jakby to ktoś ogarnął, no. Powiem wam, żeby było całkiem sympatycznie. Jedziemy na górę. Trawka zaczyna się tu ładnie bujać. A możemy się przejechać nawet na sam dół, co mi tam. Będzie lepiej tu może wjechać. Na samą górę znaczy. Pokażę wam, jak się fajnie trawka za chwilę, trawka buje, za chwilę będziemy już kosić. Więc traktorek będzie miał ogień dym. I co tu jeszcze? Tu góra miała być siana, ale chyba nie będzie. Chyba mi się nie chce, to zaczyna trawa rosnąć. Ona się tam bujnie chyba przez lato, co? Tak tutaj nie będę jeździł i tak, bo nie ma takiego sensu. To powinno się to ładnie bujnąć. Więc na razie jednak nie będziemy siać tutaj. Zarośnie tak jak dół. Się zacznie kosić i to ładnie wszystko zarośnie. O, już zaczynają kwitnąć te tarki. Inne cudawianki. To w końcu będzie kolorowo tutaj. A gdzie ja jadę? Tu coś będę O, serio? No właśnie, te opony są tak kurde dziadowskie, stare, że byle kurcze, byle błota już się kopią. Dobra. Tu trzeba będzie jeszcze to wyporządzić. Myślę, że w tym roku będzie czas. Cały dół tutaj zrobimy. Taki mam plan. A jak będzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że to uda się ogarnąć. I co? Dobra. Jedziemy na las. Co ty, majster, masz las? Ha? A jak? Coś tam jest. Spróbujemy tam wjechać. Ale tu chyba tylko kawałek, bo tam dalej może być lipnie. Jedzie. Chciałeś? Jedzie.
No i żeś najechał. No mówię, te opony są beznadziejne. Dobra, mam nadzieję, że jakoś stąd później się da radę wycofać. Bateryjka mi się ładuje, druga. Co tu się stanęło? Oj! Korzenie miałeś powycinać. No miałem. Sekunda. No i co? O. Chyba cofnę później stąd, co? Chyba cofnę. Dobra. Biorę zabawki i idziemy. To weźmiemy na raz. Mamy piłę. Paliwko mamy. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Fajnie trawka zaczyna rosnąć. Co ty tu, majster, działasz w ogóle w tych krzakach? Relaksuję się. <laughs> Relaksuję się, dokładnie. Niby praca, ale relaks. Tu troszkę zrobiliśmy taką fajną dróżkę. Będą ci tu jeździć teraz. Tam będą. A nawet jakby niech sobie jeżdżą. Nie wycinamy tutaj nic stojącego. To wszystko, co widzicie, te kubki, co są zrobione, to wszystko leżało. Dużo tutaj tych spadów było strasznie. Mówię, tu jest przejazd do góry. Ładnie przecięty, tędy sobie bejcą lecę bez problematyki. Ruskim było tutaj gorzej przejechać. Troszkę się grzebał, nawet widać są ślady. Ale beta przechodzi tutaj bez problemu, nawet z przyczepką, także spoko luz. Idziemy sobie tędy. Tu ostatnio z Andzią robiliśmy. Wszystko trzeba nosić, tak dużo przerzucania jest. Ale tu jest fajnie, bo jest chłodno przynajmniej. No, ładnie już to wygląda, przeczyszczone. Tam jeszcze te dwie sztuki krzywe. Można by było, ale chyba je zostawię. Bo jest na tyle, mówię o... To wszystko to leżało, no oprócz tutaj jednego dęba przez przypadek ściąłem. Niedobrze. No ale nic. O, będziemy działać tu. Cyk, puch. To trzeba przerzucić wszystko na dół. Tam jeszcze troszkę jest do ścinki do przecięcia i tam są spady, jeszcze leżą. Tam jeszcze leży. Także znowu się tutaj pewnie naprzerzucam trochę. Jeszcze woda została, ostatnio ją szukałem.
No to co? Będziemy coś działać. Coś wam może jeszcze ponagrywam, chociaż wszystko będzie pewnie nudno. Ale tak to wygląda. Ten mój lasek. Fajny, świetny. I tyle krzaków tu było i ani jednego roga. No nie wierzę normalnie. Chyba że ktoś już wyzbierał. Ale rogów nie widziałem. Tutaj niestety nie znalazłem. Dobra, idę po radyjko, bo ja bez radyjka to wiecie, nie robota. Przynajmniej u mnie. Więc idę po radyjko, jakąś muzyczkę i będę to rzucał na dół. Muszę to wszystko poukładać i znowu u góry ciąć. I tak do późnych godzin wieczornych. Dobra, lecimy dalej. To już przerzuciłem, co tutaj było. Muszę sobie i <clears throat> co? I jedziemy ciąć, tylko muszę sobie łańcuch zmienić, bo... Dlaczego muszę sobie zmienić łańcuch i prowadnicę? Bo ten łańcuch mam kupiony, ten ostry taki, nie wiem jak on się nazywa. I szkoda go na takie gałęzie. Prowadnica też jest nowa. O, to niech sobie leży. A założymy starą prowadnicę do takich krzaków. I łańcuch będzie... Który będzie łańcuch? Ten chyba. Co? Zaczął rdzewieć? Oszalał? I to rozplątywanie łańcucha, normalnie, o. Dobra, udało się. Udało się, ładnie słoneczko dzisiaj świeci. To trzeba pogodę wykorzystać, nie? Przydałoby się. Okej, wlazło. Mała piła, ale jest lekka przynajmniej. Chyba będzie, co? Będzie.
Troszkę za ciasno. Nie, jest ok. Dobra. Potankujemy od razu sobie. Cyk, fuch. Coś tam potniemy. Chciałbym to dzisiaj skończyć, ale pewnie będzie ciężko. Byłoby już z głowy, bo później jak się puści trawa i te inne krzeczory, to będzie lipa. Dobra. Łańcuch do pudełeczka. Tu mamy jeszcze jeden. Prowadnicę do futerału. Dobra. Idziemy. Zrobimy łyczka. Wszędzie te butelki ze sobą nosisz. Co zrobisz? Trzeba mieć jakąś radość z życia. Tam co tak piszczy? Ktoś mi wana odpala? Nie, tam ktoś traktorem robi. Dobra. Idziemy, nie wiem, czy to z kamerą się da między tymi krzakami. Ale coś tam spróbujemy. Tu już fajnie się zrobiło. Wszędzie. Tam to jeszcze by puścił, ale może na razie niech stoi, co? Ogólnie nie chcę tu wycinać za dużo, bo mnie żona gania. Tylko to, co muszę. Czyli właśnie, te spady takie, to wszystko dziadostwo trzeba wyciąć. Tamto duże chyba też.
No, i ładna kubka. Troszkę niektóre takie suchawe, ale do warsztatu będzie. Tu jeszcze przeczyszczone. Ładnie. Tam górę jeszcze pocięta. Tamtą stronę jeszcze trzeba zrobić. I będzie fajnie, ale majster opadł już z siły. Pomału się zbiera. Idziemy coś zjeść. A później zobaczymy, co dalej dzień przyniesie. Także taki krótki filmik z naszego lasku. I co? Dużo już nie zostało, jeszcze kilka godzin i będzie wyczyszczone. I bierzemy się za górę, za działkę, tam za półkę. Trzeba tarnię wyciąć i będziemy jeszcze kopać. Także ostry będzie w akcji. A ja na razie się z wami żegnam i trzymajcie się, do zobaczyska, cześć.